Nie tylko wybuchowych, ale ciekawych tematów, bo zaczęliśmy od kwestii digitalizacji, cyfryzacji, trendów, szans i zagrożeń, ale także przeszliśmy przez interesujące zagadnienia dotyczące chociażby opon. Zainspirowałam się również i dość ciekawą problematyką zbiorników. No a tą taką kwintesencją tematyki poruszanej na dzisiejszej konferencji pan Rafał ostrzega nas restrykcjami prawnymi. Ja trochę o nich dzisiaj też wspomnę, choć jest to zadanie dość trudne, ponieważ mam dość silny głos, zdaje się, że nie umiem prowadzić zajęć z mikrofonem, <laughs> patrząc na zajęcia. Ja jestem adiunktem w Katedrze Logistyki, ale jestem też praktykiem, o, jak powiem, z dużo, z wieloletnim doświadczeniem, bo niemalże dwudziestotrzyletnim. Działam w branży logistycznej. To raportowanie niefinansowe E S G jest tematem, który mnie zainteresował nie tylko naukowo, ale właściwie popchnął mnie w tę stronę naukowego, powiedziałabym, i rozważania, ale przeniesienia to na stronę praktyczną. Na początku, przepraszam, praw dolny, nie chce ze mną współpracować. Dobra. Na początku krótkie wprowadzenie, ale to tylko krótkie w odniesieniu do, do takich tematów, które chciałabym poruszyć. Wspomnę o tej istocie koncepcji E S G. Trochę ją podzielę na te obszary teoretyczne, ale też z perspektywy tego raportowania, a mianowicie tego, czego oczekują od nas ci, którzy od nas i od państwa, bo na to wszyscy musimy być przygotowani. Mam na myśli przedsiębiorstwa, te duże, ogromne korporacje, ale także i tych małych przedsiębiorców, którzy, którzy niebawem będą zmuszeni również do opublikowywania swoich raportów niefinansowych. Powiem o tych szansach i ryzykach wynikających z wdrożenia koncepcji E S G w przedsiębiorstwie. Powiem z perspektywy praktycznej, bo to są dowody badań, które przeprowadziłam wraz z moim zespołem, takim interdyscyplinarnym zespołem zarówno z perspektywy zagranicznych przedsiębiorców, ale też i ekspertów właśnie funkcjonujących i zajmujących się problematyką E S G. Powiem także o perspektywie praktycznej przedsiębiorstw funkcjonujących na naszym krajowym rynku, o tym, w jakie oni spostrzeżenia w odniesieniu do tych zagrożeń i szans widzą u siebie. No i krótkie podsumowanie. Drodzy Państwo, <clears throat> to chyba tu bardziej powinnam. Nie chce ze mną współpracować.
A, krótko, mam, mocno muszę, muszę być silniejsza. Dobra, okej, dziękuję. Krótko, jeśli chodzi o kwestię raportowania niefinansowego, te początki z perspektywy teoretycznej cieszą się nie tylko zainteresowaniem wśród badaczy, naukowców, ale przede wszystkim z perspektywy praktycznej. Ja to nazywam takim bezpośrednim bodźcem, do którego zostali przedsiębiorstwa niejako zmuszeni. Mam na myśli kwestie dotyczące wytycznych Unii Europejskiej, do tegoż raportowania. Co nie oznacza, że nie uczymy się wzajemnie, mam na myśli zarówno przedstawiciele nauki, jak i praktyki nie uczą się wymieniać tej wiedzy i doświadczeń w tym obszarze. Rozwój strategii E S G, ja na slajdzie ujęłam te takie perspektywy historyczne. Datuje się na lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte dwudziestego wieku. To wtedy zauważono pewne elementy, które wiązały się z tym dziś szeroko rozumianym zrównoważonym rozwojem. Ale z tej perspektywy tej myślę też i budowania świadomości ekologicznej również i przedsiębiorstw funkcjonujących, rozpoczynających swoje działalności, a także i z, zwiększających zasięg i zakres swojej działalności w skali międzynarodowej, ale także i globalnej. Z perspektywy przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku pojawiły się te kwestie, które dziś dość mocno osadzone są w koncepcji E S G. Mam na myśli kwestie dotyczące etyki, praw pracowniczych, tudzież równości w szerokim słowa tego znaczeniu. Oczywiście patrząc na ten element E S G, ja pozwoliłam sobie na slajdzie wyróżnić te elementy różnicujące. No bo rzeczywiście na początku mowa była o tej budowaniu świadomości proekologicznej. Później pojawiła się tak szeroko rozumiana koncepcja C S R, również usankcjonowana w jednej z norm I S O. Ona dedykuje pewne obszary, ale koncentruje się w, bar-, w tym węższym e, e, ujęciu aspekty społeczne działalności przedsiębiorstw. No i o dziwo, na bazie raportów, z którymi mamy do czynienia, to również i wynik e, tej konsekwencji budowania świadomości e, e, ekologicznej i funkcjonowania przedsiębiorstw w ramach e, koncepcji C S R, pojawiają się, i to z pewnością Państwo o tym wiedzą i widzą, e, raporty tak zwane e, e, sustainability albo C S R, albo też i raporty dotyczące i obejmujące treści w, e, e, zawierające kwestie zrównoważonego rozwoju. Dziś mowa o E S G Koncepcji, która i tak ujmuje koncepcję C S R, jest z nią niemalże zintegrowana, ponieważ ten aspekt S, social, wiąże się z elementami środowiskowymi. Podobnie kolejne rozwinięcie, ja za chwilę trochę szerzej, co można i na co należy zwrócić uwagę w odniesieniu do raportowania niefinansowego, a czeka to wszystkie przedsiębiorstwa, bez względu na to, jak daleko albo nie chcą włączać się w te aspekty ekologiczne. Niestety, ale będziemy zobligowani do wdrażania E S G. Mówiąc o tych podziałach i tej koncepcji i literach, skrótów liter, pozwoliłam sobie, no, E, dobra, pozwoliłam sobie na takie zaprezentowanie Państwu tych kluczowych e, pierwszych słów i ich osadzenia w tym, e, na czym bazuje istota koncepcji E S G. E, a zatem environmental, czyli e, środowiskowe w, obraże, w obszarze zrównoważonego rozwoju. Tu mo- mowa o tym nastawieniu i częściowo zaciągniętym z koncepcji C S R, tej podwaliny w odniesieniu do minimalizowania szkód dla środowiska naturalnego. W, z perspektywy przedsiębiorstw mowa tu też o emisji gazów cieplarnianych. Mowa także zresztą o aspektach związanych z zarządzaniem odpadami. Tu mowa chociażby o tym elemencie, o którym wspomniał pan reprezentujący przedsiębiorstwo, o, których, o którym mówił o, o, o oponach, a zatem także i zarządzaniu tymi elementami związanymi z gospodarowaniem odpadami, bo to też jeden z elementów, myślę, z którymi się będą borykały przedsiębiorstwa produkujące opony. Bardzo istotny element, który wiąże się z tą koncepcją osadzoną w literze E, a zatem w tym environmental. Mowa też o tych zjawiskach koniecznych do zidentyfikowania przez przedsiębiorstwa, które widzą w obszarze ich negatywnego lub możliwego wpłynąć negatywnie na środowisko naturalne. To ten element stanowi tę istotę osadzoną w E. Kolejny, kolejny, kolejny komponent w tej koncepcji E S G to te kwestie social nieco bardziej szerzej prezentowane, aniżeli wcześniejsza koncepcja C S R, bo mowa tutaj o tym przygotowaniu przedsiębiorstw do chociażby opracowania i wdrożenia standardów etycznych, do równości szans w obszarze zarówno i równości wynagrodzenia, ale także i zdrowia, bezpieczeństwa pracowników. Ja wiem, że jest to obszar, o który przedsiębiorstwa dbają, niemniej jednak jestem przekonana, że mało które przedsiębiorstwo, chyba te, które są certyfikowane, Dokonują pomiaru na przykład wypadków w pracy i eliminują elementy, które mogą wpłynąć na to, że tych wypadków będzie znacznie mniej. Ten element jest również istotny w kontekście raportowania niefinansowego, ukryty jednocześnie w tej literze S. G. Ład korporacyjny, dziękuję za, po za pomoc. Y, Może bateria, albo ja mam jakieś złe fluidy, y, albo został naładowany <laughs> przez mojego przedmówcę. Ład korporacyjny. Tu, drodzy Państwo, wyzwanie dla przedsiębiorstw w odniesieniu do tego właściwego zarządzania organizacją. Oczywiście y, ja znam opinię przedsiębiorstw w odniesieniu do tego, no, będą mnie uczyć, jak ja mam budować swoją strategię. Będą mnie uczyć, w jaki sposób ja mam tworzyć podwaliny albo w jaki sposób zarządzać ryzykiem. Ale mowa tutaj w szczególności o tym, o tych aspektach praktyk korporacyjnych, o, tych, o tej przejrzystości, tudzież transparentności przekazywanych informacji, o tym rzetelnym informowaniu z perspektywy współpracy, ale także i nawiązywania współpracy z interesariuszami zewnętrznymi. Oczywiście ja spróbuję sama. Nie. Dzięki. Dlaczego mowa o istocie koncepcji E S G i dlaczego mówię o tych skrótach, o tych komponentach jednocześnie składowych? Takim dość istotnym elementem i celowo znalazłam dane opublikowane na stronach Unii Europejskiej dotyczące wyników głosowania nad cudowną dyrektywą, której się, o której się dziś tak głośno dyskutuje zarówno w, wśród przedstawicieli praktyki, ale także i naukowców. Dyrektywa o raportowaniu w zakresie zrównoważonego rozwoju, Corporate Sustainability Reporting Directive. pięćset dwadzieścia pięć osób głosowało za jej przyjęciem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. sześćdziesiąt przeciw, dwudziestu ośmiu wstrzymało się. Zatem liczby mówią same, że tak powiem, i pokazują nam, jak istotną rolę odgrywa to raportowanie w myśl tych, którzy z jednej strony ją doskonalili, bo jej kształt jeszcze będzie z pewnością zmieniany, ale co jest istotne i na czym i do czego się ona odnosi, patrząc na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, o, na tamten czas ponad pięćdziesiąt tysięcy przedsiębiorstw w Unii Europejskiej zostało zobligowanych do raportowania niefinansowego E S G, właśnie raportując w oparciu o poszczególne elementy. Mówię o tym również z perspektywy dalszych elementów, które nas czekają. Mianowicie mamy pewne etapy do wdrożenia. Mamy, my, czyli przedsiębiorstwa mają pewne etapy e, e, związane z przygotowaniem się do raportowania. I teraz, drodzy Państwo, daty Państwo widzą, dane Państwo widzą, ale zatrzymam się na chwilę i podzielę się e, takimi konkluzjami płynącymi z badań, a właściwie z informacji, które zaprezentowali mi e, moi eksperci biorący udział w badaniu. Byli to zarówno przedstawiciele praktyki i nauki, Reprezentanci wielu przedsiębiorstw logistycznych, ci tak zwani duzi mogą więcej. To jest jeden z cytatów e, słów z przedsiębiorstw funkcjonujących dziś i realizujących obsługę logistyczną. Dane są publikowane z perspektywy tych kluczowych elementów. Te dane mówią nam o tym, że powinniśmy gotowi. No ale my, Polacy, jesteśmy tak zwanymi mistrzami ostatnich pięciu minut. Zatem nie jesteśmy jeszcze gotowi. To powiedzieli również przedstawicieli, e, e, słucham? Może i dziesięciu, e, może i dziesięciu, e, cytuję dosłownie mojego rozmówcę e, biorącego udział w badaniu, ale m, m, mówiąc szczerze, drodzy Państwo, e, muszą się zarówno te przedsiębiorstwa, to ci tak zwani duzi gracze, a zatem spółki giełdowe, które są zobowiązane do tego raportowania już teraz, obecnie. Oczywiście pewne raporty już są, mogą służyć jako wzorzec, mogą być tym takim, powiedziałabym, zbiorem dobrych praktyk w odniesieniu do przygotowania się przedsiębiorstw do ich raportowania w kolejnych latach. Drodzy, drodzy Państwo, bardzo ważne to, co udało mi się ustalić z, po, podczas badań, to są oczywiście wstępne badania, badania pilotażowe, badanie kolejne jest w toku, ale jakie szanse i z perspektywy praktyki biznesowej można upatrywać we wdrożeniu zasad E S G zgodnie z koncepcją? Po pierwsze, pozyskiwanie klientów. Respondenci wykazali jednoznacznie, że daje im to nie tylko ten element marketingowy, ale u-, u-, uruchamia także i możliwość pozyskiwania nowych klientów, którzy de facto w przyszłości będą również musieli raportować E S G, swoje działania podejmowane, podejmowane w ramach E S G. Drugi element to z kolei wybrzmiało od przedsiębiorstwa, który, które jest spółką giełdową, rzecz jasna patrzy na perspektywę zwiększenia wiarygodności dla inwestorów i tym samym budowania swojej przewagi konkurencyjnej. Kolejny element, długoterminowe oszczędności. Oczywiście zaraz zdaję sobie sprawę z tego, po drugiej stronie stanął kontrargument, niestety, ale konieczność poniesienia dodatkowych nakładów, z czym związanych za chwilę o tych zagrożeniach. Większa efektywność pracowników oraz, oraz zmniejszenie rotacji, co oczywiście wiąże się z redukcją kosztów, a zatem ten pryzmat ekonomiczny tutaj dość mocno wybrzmiał. Bardzo istotny element, na który właściwie wszyscy respondenci wskazali, to budowanie i wzmacnianie swojej pozycji konkurencyjnej. Oczywiście mowa o przedsiębiorstwach, które funkcjonują w krajach Unii Europejskiej, ale też prowadzą działalność na zewnątrz. Zatem one tym bardziej są zobligowane wspomnianą dyrektywą. I oczywiście teraz z perspektywy ryzyk, niestety, ale takim chyba najistotniejszym ryzykiem, to dzisiaj już wybrzmiało, mam na myśli ciągle zmieniające się regulacje prawne. Ten element prawny i ta konieczność zachowania tej czujności w odniesieniu do śledzenia bieżących wytycznych, to jest ten, to zagrożenie, które wskazali wszyscy respondenci biorący udział w badaniu. Kapitałochłonność, a zatem ten element związany z na-, ciągłymi nakładami finansowymi. E, oczywiście działania marketingowe, bo tu koniecznością jest przygotowanie tego raportu tak, aby on był z jednej strony czytelny dla interesariuszy, ale z drugiej strony, żeby opierał się o konkretne wskaźniki. Ja za, za chwileczkę o nich tylko krótko, bo jest ich wiele, ale zasygnalizuję. No i oczywiście ten element, który mocno wybrzmiał, samo raportowanie, samo przygotowanie raportu wymaga nie tylko tego poświęcenia czasu, ale właściwego przygotowania tak, aby być transparentnym i opracować raport zgodnie z, wytyczny, z wytycznymi wspomnianej dyrektywy. No i oczywiście e, kwestie dość istotne z perspektywy obowiązków zarządczych. E, To gotowość tego e, kierownictwa, tego zarządzającego do tego, aby uwzględniać również i w swoich e, strategiach czynniki pozafinansowe. No i teraz z perspektywy wytycznych, co może być taką pomocą do raportowania, do opracowania właściwego raportu. Taką pomocą, którą wdrożono, są tak zwane wytyczne, w skrócie G R I. Opublikowano je w dwa tysiące trzynastym roku dla poszczególnych branż i każda z branż może się nimi posługiwać tak, aby opracować właściwie swój raport. Nie pokażę go Państwu, znaczy tak naprawdę myślałam, ale jest ponad pięćset stron, zatem nie będę Państwa przerażała. Prezentacja będzie udostępniona, w związku z tym mogą sobie Państwo sięgnąć G R I w dwa tysiące trzynastym i dla każdego, dla każdej branży pobrać. Zachęcam do tego, bo to rzeczywiście jest dość duża pomoc z perspektywy przygotowywania się, tak aby uniknąć tego naszego mistrzostwa pięciu czy dziesięciu ostatnich minut. Co, o czym chcę powiedzieć i nad czym dywagowaliśmy, takim kluczowym pytaniem, może nie pytaniem badawczym, ale takim kluczowym pytaniem, które nam się ciągle przewijało podczas badań, czy w ogóle warto wdrażać strategię E S G w przedsiębiorstwie. Poza tym narzuconym z jednej strony dyrektywą obowiązkiem. No i zrobiliśmy sobie taki, takie podsumowanie. Z jednej strony podsumowaliśmy te zyski, no bo oczywiście patrzymy tutaj na pryzmat szeroko rozumianego ochrony środowiska. Ja powiedziałabym nawet identyfikujemy działania prewencyjne, zatem potrafimy zidentyfikować te elementy, które mogą wpłynąć na to, że rzeczywiście nasza organizacja będzie wpływała negatywnie na środowisko, bo czegoś nie zidentyfikowaliśmy. Kolejny, przestrzeganie praw pracowniczych. Ja nie mam na myśli tutaj tylko i wyłącznie wytycznych prawnych. Mam na myśli tutaj usankcjonowanie, osadzenie tego na tej szeroko rozumianej e, równości, ale także, e, wybaczcie drodzy Państwo, ale etyce. Etyce, bardzo istotne z perspektywy E S G, przejrzystość finansowa. Tego oczekują przedsiębiorstwa z perspektywy funkcjonowania. Rzecz jasna, transparentność. Ile wydajemy na konkretne działania, na konkretne działania z perspektywy naszego przedsiębiorstwa. E, bardzo istotny element, który no, wybrzmiewał zarówno po stronie praktyków, jak i naukowców. E, mam na myśli pozyskiwanie klientów. To ten Ten, ten zysk, myślę, istotny z perspektywy funkcjonowania i budowania swojej marki w dalszej, w dalszych okresach czasowych. Jakie te elementy, które mogą blokować? Z jednej strony no to oczywiście presja tych ciągłych, zmieniających się regulacji, a zatem ta czujność przedsiębiorstw. Kolejny element, no to są koszty wynikające z S, T, ten komponent E, S i G. Te komponenty, które de facto będą tymi, na podstawie których będzie opracowywany raport przy wsparciu wskaźników G R I. Bardzo ważne, bo oczywiście ten dość trudny element, który wybrzmiał również po stronie praktyków, czy organizacja jest gotowa do zmian. Uświadomienie organizacji przygotowania tej gotowości do zmian wynikających z samego wdrożenia, zmiany w tym sposobu myślenia o koncepcji E S G. Drodzy Państwo, to e, krótko podsumowując, czy jest to wyzwanie? Z pewnością tak, ale jesteśmy zobligowani do przygotowania się do raportowania niefinansowego E S G. Zachęcam wszystkich Państwa do śledzenia bieżących informacji dotyczących właśnie wytycznych, ale także i zapoznania się z przykładowymi raportami tych dużych graczy, którzy już mają obowiązek raportowania i przygotowania swoich organizacji również do wdrażania raportowania niefinansowego w własnych przedsiębiorstwach. Życzę wszystkiego dobrego i dalszej owocnej debaty konferencyjnej.
Państwo.
Dziękuję.